Dobry wieczór, dobry wieczór, a w zasadzie nie dobry wieczór, a dzień dobry, dzień dobry, bo u mnie na zegarze komputerowym jest godzina 17:05. Do niedzieli jest ze mną kontakt utrudniony, bo <laughs> jestem na urlopie, który spędzam nie odpoczywając, ale odgruzowując stare sprawy. Idzie mi to strasznie wolno, może dlatego, że lipiec i mam nadzieję, że z energią sierpnia będzie już lepiej. Zresztą też nie pamiętam kiedy, ale zaraz sprawdzę, kiedy wraca Merkury do ruchu normalnego, czyli niewstecznego, więc myślę, że wtedy i ja przyspieszę, i wy przyspieszycie i będziemy lepiej myśleć. Ale słuchajcie, nie mogłam się powstrzymać i pokażę wam, jakiej firmy, firma jakaś tam nieznana. Ale słuchajcie, kupiłam sobie, tak mi się zatęskniło za czasami, za wspomnieniami PRL-u. I jakoś mi się to zielone jabłuszko oczywiście z PRL-em kojarzy, ale też mi się kojarzy z wakacjami. I słuchajcie, robiłam zakupy. Ja zazwyczaj kupuję zakupy przez internet, wtedy one są mi dostarczane, nawet spożywcze zakupy, tak, ale chemię zazwyczaj. I słuchajcie, <laughs> zobaczyłam żel pod prysznic, zielone jabłuszko i słuchajcie, nie mogłam się powstrzymać, nie mogłam się powstrzymać i kupiłam. I co dzisiaj będę robiła? <laughs> Będę się kąpała w żelu do kąpania i później jeszcze może i ręce myła, bo może do dozownika na mydło wleję. Będę, słuchajcie, właśnie się kąpała w zielonym jabłuszku i będę miło wspominała dzieciństwo, bo z dzieciństwem mi się zdecydowanie ten zapach kojarzy. Więc muszę Wam powiedzieć, że mam bardzo dużo radości, chociażby ze względu na same zielone jabłuszko w płynie. Pozdrawiam Jakuba, bo Jakub pozdrawia mnie z Grecji. Oczywiście pozdrawiam też panią Grażynkę, panią Krystynę i wszystkich, którzy są na żywo i nawet się nie ujawnili. I słuchajcie, robimy energetykę. Tak jak powiedziałam, powiem najpierw, słuchajcie, kiedy Merkury wchodzi do retro. Chciałabym zrobić horoskop na sierpień, ale na razie jestem w czarnej D z czasem, ale może jakieś niespodzianki będą. Ale najpierw powiem Wam, bo sobie specjalnie zdjęcie zrobiłam, ważnych wydarzeń, ważnych, o, przyszło coś do mnie, dobra, to skreślimy i już momencik, momencik, i już Wam pokazuję. Ważnych wydarzeń, teraz to mi zginęło, bo tutaj SMS zakłócił. Czekajcie, muszę przepikać. Dobrze. Ważnych wydarzeń w sierpniu, tak?
I ja może o tych wydarzeniach będę na bieżąco mówiła, ale to, co mnie najbardziej chyba interesuje i myślę, że Was też, to, że dokładnie, kochani, może tak, co jest jeszcze bardzo ważne, pełnia 9 sierpnia 2025 o godzinie 9:54. Ja będę już od godziny 14 na urodzinach mojej przyjaciółki, urodziny cała 60, więc w ogóle mam ostatni czas taki imprezowy i bardzo, bardzo się cieszę, bo bardzo kocham tą moją przyjaciółkę. To pełnia, ale myślę, że chyba dla mnie ważniejsza informacja i dla tych, którzy dużo myślą, pracują intelektualnie, to jest Merkury, który 11 sierpnia <clears throat> od godziny 9:29 idzie do przodu. Czyli jest super. Rozjaśni nam się umysł, rozjaśni nam się również no wszystko, co potrzebne, tak? I to tyle. I teraz tak, będę wyciągała kartę, nie będę wyciągała jeszcze kart, będę mówiła, co na 1 sierpnia, bardzo dużo aspektów i już Wam mówię. Pierwszy aspekt na 1 sierpnia, jeszcze tylko powiem, że jest to, zaraz zobaczymy, który dzień, 213 dzień roku, piątek, miejmy nadzieję, że dobrego początek, a dla niektórych obowiązków początek, albo sprzątania początek, albo miłości początek, bo może z ukochaną osobą w weekend się będą widziały, więc dla każdego coś odpowiedniego. Już Wam mówię, jakie aspekty planet. No Słońce w Lwie to wiadomo. Księżyc w znaku, słuchajcie, w znaku Skorpiona. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Zaraz jeszcze popatrzę dalej. Momencik, momencik. Tak, Skorpiona, nic nie pomyliłam. I teraz tak, jakie aspekty od nocy? 0019 Księżyc w kwadraturze do Plutona w retro, czyli pewnie nie będziemy mogli dobrze spać, bo różnego rodzaju lęki albo emocje z podświadomości mogą targać naszymi umysłami. Ja ostatnio się późno kładę spać. Wczoraj się położyłam o godzinie prawie 3. Później mamy o 1:41 Słońce w koniunkcji do Merkurego w retro i niby koniunkcja dobra, ale taka ścisła koniunkcja Słońca z Merkurym to nie jest dobra, szczególnie jeżeli Merkury w retro, bo poraża nasze myślenie i poprzez swoje myślenie możemy sobie szkodzić, zważywszy też, że o 12:56 jest księżyc w kwadraturze do Merkurego, czyli nasze działania, myślenia mogą być bardzo emocjonalne i uważać, żeby pod wpływem emocji czegoś głupiego nie powiedzieć albo nie zrobić. Później 14:41 księżyc w kwadraturze do Słońca, nie najlepszy aspekt. Możemy mieć pewien konflikt wewnętrzny, a również możemy mieć problemy w relacjach kobieta-mężczyzna. Później mamy Wenus w kwadraturze do Saturna, czyli uważać na pieniądze, żeby źle nie wydać. To mogą być też ten aspekt z Saturnem, Wenus w kwadraturze, to też mogą być takie historie, że na przykład przyjdzie nam większy rachunek albo mieliśmy czegoś niedopłatę i będziemy musieli nadpłacać. To ciekawostka, nie każdy o tym wie. O 19:25 Księżyc w trygonie do Jowisza. Uf, możemy powiedzieć, emocje będą pozytywne, ale nie na długo, bo Wenus w kwadraturze do Neptuna w retro o 22:48 powoduje, że sprawy uczuciowe mogą być trudne. Czyli gdyby ktoś chciał w nocy zdobywać jakąś osobę czy wzmacniać związek, to lepiej nic nie gadać, tylko się poprzytulać albo pogłaskać, żeby nie było problemu. To na pewno to. Co jeszcze? Księżyc w kwadraturze do Neptuna mówi, żeby uważać na alkohol, mówi też, żeby uważać na pieniądze, żeby gdzieś nam nie popłynęły i na relacje kobiet z kobietami. Co on jeszcze nam mówi? On jeszcze nam mówi, żeby się nie upiększać. No i tyle na razie, tak? Zaraz zobaczymy numerologicznie. Jeszcze mam wrażenie, że coś chciałam powiedzieć, ale widocznie było nieistotne. Pierwszy 08 2025, czyli słuchajcie, będziemy pod wpływem dziewiątki, tak? Dobrze? 2, 1 i 8, 9, dziewiątka. Dziewiątka do przemyśleń, dziewiątka do kończenia różnych rzeczy, <clears throat> dziewiątka dobra do leczenia. No ja muszę, bo dzisiaj zapomniałam zadzwonić po wyniki badań do mojej pani doktor z Instytutu Hematologii, ale mam nadzieję, że dobre, bo jakby były złe, to pewnie by zadzwoniła. Więc też ja będę dziewiątkę jutro zdrowotnie realizowała. Słuchajcie, wyciągam karty. Karty w dalszym ciągu Ciro Marchetti, nie Marchetti, jak przez wiele lat mówiłam. Jakbym jakieś błędy robiła, to możecie mnie oczywiście poprawić, tak? Żebym na przyszłość wiedziała, tak jak coś źle wymawiam.
Do dnia dzisiejszego niektórych rzeczy, entertainment, tarot, tak, taki jeden to mówię nowoczesny, bo nie jestem w stanie wymówić, chociaż nawet w komputerze kilka razy próbowałam wymieniać i za każdym razem coś mi nie idzie, <laughs> akurat ten wyraz, ale takie życie jest idealne. Dobra, od kogo zaczynamy? Zaczynamy od wodnika. Co dla wodnika na jutro? No bardzo dobrze, wodniki, bez względu na to, czy byle jakie, czy nie byle jakie aspekty planet, macie trójeczkę pucharów. Co to jest trójeczka pucharów? Karta zabawy, ploteczek, dobrego samopoczucia, dobrych relacji, spotykać się, innych czarować i sobie dogadzać. Co dla ryb? Dla ryb karta rycerz mieczy. To niektóre ryby, tutaj dzisiaj jako pierwszy napisał Jakub i pozdrawiał nas z Grecji, czyli ryby nawet w Grecji, nie tylko w Grecji, również w Polsce będą intensywnie myśleć, analizować. Być może również relacje z mężczyzną, mężczyznami dla ryb, bez względu na płeć, będą ważne. Idziemy dalej, co dla barana? Dla barana mamy pałac denarów. Tutaj akurat w tej talii są dodatkowe karty. Co oznacza pałac? Pałac zazwyczaj oznacza miejsce, tak? Czyli miejsce, jeżeli barany pracują związane z pracą, jest ważne. Może trzeba oczyścić, może trzeba unowocześnić, może coś trzeba kupić, a może coś wyrzucić. A jeżeli barany nie pracują, to zrobić jakieś przepierzenia albo plany związane z domem, mieszkaniem. Jak najbardziej można przy tej karcie inwestować, tylko pamiętajmy, nie najlepsze są tam aspekty, trzeba zobaczyć, o której godzinie. Co dla byka? Dla byka królowa buław. Jaka piękna, zobaczcie, jaką buźkę ma piękną, przepiękna, lubię królową buław. Chociaż nie zamieniłabym siebie, ja jestem królowa denarów, ale chociaż trochę może bym tą królową buław chciała być. Królowa buław mówi, że bykom może odpalić się rządzicielstwo, ale też taka silna energia stawiania na swoim, wiem, co jest dla mnie najlepsze, nawet co jest najlepsze dla innych i niekoniecznie przejmowanie się innymi. Królowa buław emanuje przepiękną energią uroku osobistego, jak prawie każda królowa, ale oprócz tego takiej niesamowicie mocnej seksualności, czyli na pewno dobry dzień do seksu. No i sprawy związane z kobietą, kobietami dla byków mogą być ważne. Jeżeli byście chcieli w jakikolwiek sposób swoją pozycję podnieść, to też dobra karta. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt as buław, tutaj taki mało kolorowy, ja lubię przy buławach zawsze czerwień, tak, bo to ogień od razu nam mówi o żywiole.
I as buław mówi oczywiście dobry czas do spraw związanych z seksem, jeżeli mamy tą ukochaną osobę. Dobry do poczęcia dziecka, jeżeli chcemy począć dziecko, ale również dobry do brania spraw w swoje ręce. Tylko uwaga, przy asie buław nieraz jest tak. W ogóle może zrobię na jesieni kurs tarota. Jak ktoś jest zainteresowany, to proszę zgłosić się, bo na razie nic nie ogłaszałam, trochę miałam inne rzeczy, ale może zrobię, bo przynajmniej raz na rok muszę robić, bo tęsknię, tęsknię za uczeniem. Ale opowiem o królu buław przy okazji nie królu, tylko asie buław. Bo generalnie tak, każdy as ma numer w tarocie 1. Jest to działanie, tak? I teraz jak ja bym powiedziała, na przykład by wyszedł as mieczy, to bym powiedziała działanie intelektualne, dużo myślę, bardzo dużo myślę, bardzo dużo myślę, bardzo dużo analizuję, przygotowuję się i później to wszystko robię. Mam też odpowiednio podzieloną energię. Natomiast przy asie buław jest impuls. I albo ten impuls wykorzystamy, albo energia się rozejdzie. Tylko teraz uwaga, <laughs> nieraz te impulsy nie są koniecznie dobre dla nas, ale miejmy nadzieję, że bliźnięta mądre. Dobra, pozdrawiam Karolinkę, cześć Karolinka. Co dla raka? Dla raka karta śmierć. Ja kartę śmierć lubię, ładna karta. Karta śmierć przede wszystkim mówi, że trzeba popracować troszeczkę nad transformacją. Transformacją siebie, albo miejsca, w którym jesteśmy, albo swojego wyglądu, albo swojego wnętrza, albo za coś nowego się wziąć, a jeżeli mamy uporządkowanych wiele spraw, to przy śmierci na przykład możemy powrócić do jakichś projektów, na które kiedyś nie było czasu lub był niewłaściwy moment. Co dla lwa? Dla lwa diabeł, różnego rodzaju żądze, żądza pieniądza, żądza seksualna, żądza władzy, żądza przyjemności może się w was obudzić. I super, jeżeli nie będziecie krzywdzili innych, ale tak czy inaczej uważajcie na różnego rodzaju manipulacje, kłamstwa, w najgorszych aspektach straty i złodziejstwo. Co dla panny? Dla panny karta rozmarzenia, szóstka pucharów, tu się dwa światy przecierają, przeszłość z teraźniejszością. Tak jak Rutkowska, my myślimy o PRL-u, wąchając płyn <laughs> zielone jabłuszko, albo wracamy do miejsc, w których się dobrze czuliśmy. Sprawy związane z dziećmi też mogą być ważne. Myślę, że całkiem przyjemny dzień. Co dla wagi? Dla wagi karta kapłan, niewiara, nie lubię tej nazwy, Ciro ją wprowadza. I teraz tam Tak, jak to wszystko, jak na to wszystko patrzeć, na tego kapłana. Przede wszystkim wagi będą mądre, wszelkie decyzje powinny podejmować w zgodzie ze sobą, ewentualnie intuicyjnie lub radząc się osób, niekoniecznie mężczyzn, zaraz powiem o mężczyznach, radząc się osób, które się na tym znają, tak? Natomiast jest to karta związana z mężczyznami i trudne sprawy załatwiać z mężczyznami. Co dla Skorpiona, co dla Skorpiona? Dla Skorpiona nie najlepiej. Pozdrawiam moją przyjaciółkę Elżbietkę, która jest nad morzem. Pozdrawiam również Magdę. Bawcie się, dziewczynki, dobrze. Elżbietka spod znaku Skorpiona. Skorpiony mogą boleć plecy. <laughs> Te, które nie na urlopie, mogą mieć tendencję, że zbyt dużo wzięły na siebie i trudno będzie im zrealizować. No i generalnie niektóre rzeczy mogą Wam iść pod górę. Co dla strzelca? Dla strzelca dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów, dobra. No dobra, mówi, trzeba odpocząć. Trzeba troszeczkę oddalić się od świata, ale trzeba być w pięknym miejscu. Najlepiej w pięknym miejscu związanym z przyrodą, chłonąć tą przyrodę całą piersią. Dobrze. I koziorożec na końcu. Co u koziorożca? O, to jestem niezadowolona, czyli znowu dużo nie zrobię. Czwórka mieczy. Karta, która mówi, że koziorożce albo nie będą miały siły, bo będą zmęczone psychicznie lub fizycznie życiem lub innymi wydarzeniami, ewentualnie zapragną odpocząć. Jak możecie, to dajcie sobie moment do wypoczynku, a jeżeli nie możecie, to nie. I teraz tak, kochani, czy chcecie od razu energetykę na sobotę? Proszę pisać, czy chcecie, czy nie chcecie. Jeszcze iluminacja dla wszystkich. Zobaczymy, czy się zgodzimy. Mamy taką trochę religijną. W rękach Boga wszystko jest możliwe, zatem czego pragniesz? Ja bym powiedziała tak, ja oczywiście w Pana Boga wierzę, zdecydowanie. W Kościół różnie, nie można wszystkich do jednego garnka czy do jednego kościoła. Znam księży tak wspaniałych i znam księży niewspaniałych, tak? Ale to nie wykład na temat kościoła. Jeżeli komuś brzęczy w rękach Boga, to w rękach wszechświata wszystko jest możliwe. A ja nawet bym to zmieniła. <laughs> W moich rękach.
Jeżeli czegoś chce naprawdę, wszystko jest możliwe. Zatem czego pragniesz, tak? Czyli pomyślmy, czego pragniemy. I słuchajcie, tylko Jakub chce energetykę na sobotę za chwilę. No wiecie co? Proszę pisać, czy chcecie, czy nie chcecie. Jak będą trzy osoby, tak albo nie, tak albo nie i wtedy robię. Czy trzy pierwsze głosy, tak jak z wyborem kart, się liczą. Proszę bardzo, tak czy nie. Jeden jest głos na tak, drugi na tak, trzeci na tak. Dobra, to chwila przerwy, znaczy chwila przerwy. Jeszcze karta urodzinowa dla pani, nie dla pani, pani Jadwiga poprosiła i wsparła kanał, dziękuję z całego serca, na kartę urodzinową dla syna Marka. Panie Marku, zaraz wyciągnę dla pana kartę anielską na cały rok. Karta anielska działa od urodzin do urodzin, ale ja sobie, bo tak pomyślałam, że ci, co wspierają kanał urodzinowo, czy dla siebie, czy zamawiają, to trochę powiem o ich numerologii. Myślę, że to jest ładnie z mojej strony. I teraz pan Marek urodził się 1 sierpnia, nie powiem którego roku, bo nie jestem upoważniona. I teraz tak, ja pana Marka obliczyłam przed energetyką, pan Marek jest czwórką numerologiczną, więc generalnie u niego na pewno powinna być pracowitość, ale uwaga, patrząc na cykle i na szczyty, to ja bym powiedziała taka pracowitość, jeżeli czegoś pragnie, czegoś naprawdę, coś naprawdę lubi. W innych aspektach może być bardzo, bardzo różnie. I teraz tak, jeżeli chodzi o pana Marka, to teraz z pierwszego liczenia wszedł pan w dziewiątkę, panie Marku, z drugiego liczenia, czyli od jutra wchodzi pan w dziewiątkę, czyli jest to okres robienia porządku w swoim życiu, transformacji, bardzo dobry do podróżowania, bardzo dobry do uczenia się, gorzej z rozpoczynaniem, a z drugiego jest pan do 21 września jeszcze w czwórce. Czwórka dobra do pracy, też do uporządkowania, więcej się będzie działo od jesieni. I teraz karta urodzinowa dla pana przepiękna, doradca, Archanioł Azrael mówi, jesteś naturalnym doradcą, a twoje przewodnictwo i wsparcie przynosi korzyści wielu ludziom. No i myślę, że tak, bo jeszcze ta dziewiątka w sercu daje panu bardzo dużą mądrość, aczkolwiek myślę, że nieraz może być pan taki zachowawczy. Ja widziałam, że tutaj jeszcze jakaś pani miała urodziny, ale to dopiero na drugiego, czyli w energetyce za parę minut. Proszę napisać na żywo, wtedy wyciągnę dla pani kartę. I pani Sylwia w komentarzach, chyba nie pomyliłam, Sylwia prosiła o kartę. Ja napisałam, że zaraz energetyka, ale tak jak mówię, trzeba być na żywo albo wesprzeć kanał. Nie mogę tej zasady złamać ze względu, że Jednej osobie bym zrobiła wyjątek, a jak się mają czuć ci, którym odmówiłam. Więc ja nieraz łamię zasady, ale pomyślałam, że chyba muszę się trochę być bardziej koziorożcowa i myślę, że to jest wszystko ok. Pani Ewo, proszę oglądać energetykę, za chwilę będzie następna i wtedy napisać o karcie, jak najbardziej wyciągnę. Do zobaczenia za chwilę.